Witajcie! Filmik z miasta Kununurra w Australii nakręcony przez rolnika Paula Mocka stał się prawdziwym wiralem. Australijczyk sfilmował dziwne zjawisko świata zwierząt. Kilkanaście ropuch olbrzymich, które należą do płazów, jedzie na grzbiecie trzymetrowego pytona należącego do gromady gadów. Po tym jak filmik zyskał popularność, a wielu internautów poruszył tak zabawny widok, pojawiły się spekulacje na temat tego, co dzieje się na ekranie. Jednym z najpopularniejszych wyjaśnień jest to, że pyton ratuje biedne ropuchy z terenów powodziowych. Owszem, zwierzęta często okazują życzliwość innym gatunkom, ale tym razem wcale tak nie było. Zoolodzy rozczarowali ludzi w internecie nieoczekiwanym i raczej prozaicznym rozwiązaniem zachowania ropuch, które przecież świetnie funkcjonują zarówno w wodzie, jak i na lądzie. Okazuje się, że samce ropuch olbrzymich wcale nie ewakuują się z niebezpiecznych terenów, ale próbują kopulować z trzy i pół metrowym pytonem, napisał zoolog Mark Scher. Sprawa dotyczy ropuch, które nazywamy agami. Agi to bezogonowe płazy z rodziny ropuch pochodzące z Ameryki Południowej i Środkowej. Samce tej ropuchy są bardzo kochliwe i w okresie lęgowym znane są ze swojej rozwiązłości, podczas której dochodzi do relacji z żywymi osobnikami innych gatunków, czasem nawet z nieożywionymi przedmiotami. Agi są bardzo trujące i to właśnie ich truciznę Indianie używali do smarowania grotów strzał. To druga co do wielkości ropucha na świecie. Długość jej ciała sięga nawet dwudziestu czterech centymetrów, choć zwykle ma ona piętnaście do siedemnastu, a waga przekracza kilogram. Samce są nieco mniejsze niż samice i to one wpadły w oko kamery. Naturalne środowisko ropuch olbrzymich rozciąga się od rzeki Rio Grande w Teksasie po centralną Amazonię i północno-wschodnie Peru. Agę specjalnie wprowadzono na wschodnie wybrzeże Australii, południową Florydę, w Papui Nowej Gwinei, na Filipinach i Wyspach Japońskich oraz na wielu wyspach Karaibów i Pacyfiku, w tym na Hawajach i Fidżi, do zwalczania szkodników. Aga może żyć w zakresie temperatur od pięciu do czterdziestu stopni Celsjusza i zjada po prostu wszystko. W czerwcu tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku na Hawaje i na wybrzeża Australii sprowadzono łącznie sto dwie ropuchy w celu zwalczania szkodników trzciny cukrowej. Stąd ich angielska nazwa Cane Toad, ropuchy trzcinowej. W nowym miejscu ropuchy świetnie się rozmnażały, więc w sierpniu tego samego roku ponad trzy tysiące młodych ropuch wypuszczono na plantację trzciny w północnym Queensland. Aga okazała się niezbyt skuteczna w walce ze szkodnikami. Za to szybko zaczęła zwiększać swoją liczebność i rozprzestrzeniać się, osiągając w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku granice Nowej Południowej Walii, a w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku terytorium północne. Teraz granica występowania tego gatunku w Australii przesuwa się co roku na południe i zachód o dwadzieścia pięć kilometrów. Ropuchy dosłownie prą naprzód. Zbyt szybko rozmnażające się ropuchy stanowią poważne zagrożenie dla bioróżnorodności Australii.
Obecnie agi mają negatywny wpływ na faunę zielonego kontynentu, pożerając, wysiedlając i trując zwierzęta endemiczne. Ich ofiarami są miejscowe gatunki płazów i jaszczurek oraz małe torbacze, w tym te należące do gatunków rzadkich. Rozprzestrzenianie się agi wiąże się ze spadkiem liczebności niełazów, a także dużych jaszczurek i węży. Węży tygrysich, zdradnic, czarnic. Ropuchy niszczą również pasieki, zabijając pszczoły miodne. Wracając do kopulacji, to pewna biolożka opublikowała jeszcze bardziej szokujące zdjęcie ropuchy olbrzymiej, próbującej kopulować z owocem drzewa mango. I to wszystko na dziś. Łapki w górę, subskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia wkrótce.